Problemy zdarzają się w każdej rodzinie. Ważne, żeby je rozwiązywać. Inaczej będą się za nami ciągnęły w nieskończoność i psuły nasze relacje. Jak twoją z dziadkiem? Nie chcę, żeby nam przytrafiło się to samo, co spotkało mnie i mojego ojca. Nie Pepa, zabierz Lunę. Porysujemy. Kocyk też. Nie kłamałam. Mieszkam tu z rodziną. Może pani mnie kontrolować. Uczyniła mnie pani wspólniczką. Moja kariera jest zagrożona. Łamię przez panią i jeśli mnie złapią, stracę licencję. Proszę, niech pani usiądzie. Przepraszam, że panią w to wciągnęłam. Sam nie jest moją córką, ale sześć lat temu urodziłam dziecko i zostało mi skradzione. Czy pani kariera jest ważniejsza niż jej życie? Pani zadaniem jest ratowanie życia. Niech mi pani pomoże ją ocalić. Co się dzieje? Zasłużyłeś na to. Złamałeś mi serce. Zamknijcie się. Nie wiem, o czym mówisz. Wirtujesz z każdą laską, a my mamy uczucia. Obwiniasz mnie o całe zło świata. Nie pamiętasz tego pocałunku? Ogłosiłeś w necie, że spotykasz się z bogaczką, nalą. Galą? Na lato lew. Nie obchodzi mnie jej imię. Nie dość, że mnie zdradziłeś. To jeszcze masz inną dziewczynę kilka dni później. Nie masz wstydu. Wynoś się. Co jest, brachu? Masz przerąbane. Kochani, gdzie wróciła. Razem studiujemy projektowanie mody. Przeżyłyśmy razem dobre i złe chwile. Jesteśmy jak bliźniaczki. Mój tata oficjalnie jest niewinny, więc nie będziemy już się ukrywać. Na razie Galactics. Co piszą w komentarzach? A powiedz mi prawdę. Jaką? Myślisz, że jestem gruba? Jasne, że nie. Wyglądasz przepięknie. Czasami nawet nie wiem, kim jestem. Są dni, kiedy czuję, że nie radzę sobie w roli ojca. Chciałbym być blisko ciebie, ale wiem, że rodzic i przyjaciel to dwie różne osoby. Babcia wywiera na mnie presję w firmie. Jako mężczyzna czuję się samotny. Tęsknię za twoją mamą i muszę z tym żyć. Rozumiem, że czujesz się samotny, będąc wdowcem. Ale czy musisz się interesować akurat pas? Nie odpuścisz? Prawie się pocałowaliście. Teraz to ty musisz przyznać, co czujesz. Kiedy zaakceptujesz prawdę? Przepraszam, przesadziłam. Pani kariera jest ważna. Etyka jest na pierwszym miejscu. Możemy razem iść na policję. Kilku policjantów współpracuje z ludźmi, którzy chcą skrzywdzić sam. Mamy związane ręce. Chciałabym zgłosić sprawę i otrzymać wsparcie władz, żeby chronić życie sam. Ale nie mogę. To przestępstwo. Może pani trafić do więzienia? Wow. Esteban darzy mnie coraz większym zaufaniem. Zasugerowałam, żeby nie wiązał się z żadną kobietą. Poznęcałam się też nad Elwirą. Chcę, żeby wiła się z poczucia winy, żeby drżała na myśl, że nigdy jej nie wybaczę. Jeśli wyzna Ci prawdę. Powiesz, że jej nienawidzisz, czy będziesz udawać ofiarną córkę, która wybacza z miłości? Chcę, żeby zobaczyła we mnie idealną kandydatkę na nową matkę jej trójki głupich wnucząt. Zostawiła mnie na pastwę losu. Nigdy jej nie wybaczę. Zrujnowała mi życie. Fobo? Pani Elwiro. Myślała Pani o tym, jak zareaguje matka dziewczynki? Prokuratura zażąda dowodów. Nie ma pani jak się bronić. Dobre intencje nie usprawiedliwiają przestępstwa. Godzę się na to dla dobra dziecka. Może pani z nią porozmawiać sam na sam, upewnić się, że w tym domu jest pod dobrą opieką. Sam potrzebuje lekarza i tylko pani może nam pomóc. Traumatyczne zdarzenie wywołało czasową amnezję i uszczerbek na psychice. Zostanie z nią na całe życie, ale przy odpowiedniej terapii odzyska pamięć niemal całkowicie. Zanim pani przyszła, przypomniał jej się wujek, ten, który chciał się jej pozbyć. Sam zapytała wujka, dlaczego mama jej nie kocha. To nie dowód, że jej matka jest zła. Ginebra będzie na spotkaniu matek poszukujących. Może pójdzie pani ze mną? Zauważy pani to, czego my nie dostrzegamy. Jestem psychiatrą, nie wróżbitką. Przyszłam tu po to, żeby powiedzieć, iż doprowadzę sprawę do końca. Włączę się w śledztwo, zrobię badania i będę naciskać na policję. Doceniam, że stawia pani dziecko na pierwszym miejscu. Proszę ze mną iść. Pozna pani Ginebra. Chcę wierzyć, że brat ją oszukał. Jeśli jest dobra, oddam jej córkę. Niedługo znajdziemy ci tu pracę. Byłoby dobrze. Teraz muszę pokazać się przed grupą płaczących kobiet. Oboje powinniśmy obserwować Estebana. Jeśli nie odpuszcza sprawy Berenice, musimy być ostrożni. Blondyn musi opowiedzieć ze szczegółami, jak zamordował Berenice. Niech pamięta o insulinie. Kiedy Esteban się ze mną ożeni, dowie się, że zabiłam własną siostrę. Naprawiałem samochód i poplamiłem koszulę. Nie możesz chodzić po domu nago. Przepraszam, ubierz się. Oczywiście. Będę czekać na ciebie w biurze. Tylko przyjdź ubrany. Tak jest. Jak zrobiłaś kolorowe tortille? Magia! Dodałam odrobinę barwnika roślinnego. Kolory specjalnie dla ciebie. Nigdy takich nie jadłem. Zostawię obiad gotowy, muszę wracać do domu. Nie lubię chodzić sama po ciemku. Po co zrobiłaś aż tyle tortilli? Tortilla to duma Meksyku. Prawie wszyscy mieszkańcy jedzą ją codziennie. Ja też uwielbiam tortillę. Tak jak wszyscy ludzie na świecie, a nawet na Księżycu. Jedzą ją astronauci. Ale fajnie. Mówiłem Pazze, że chcę zostać szefem kuchni. Z radością cię wszystkiego nauczę. Jesteś kochany. Zgadzam się ze wszystkim. Obiad gotowy. Proszę nie myśleć, że tylko gadam. Lupita opowiada mi o tortilli. Pomożesz nam dokończyć kolację? Jasne. Uwielbiam wszystko, co kukurydziane. Kiedy byłem w twoim wieku, od samego rana pracowałem z tatą w polu. W południe mama przychodziła z jedzeniem, siadaliśmy pod drzewem, jedliśmy tlakojos i piliśmy atole z mąki kukurydzianej. Piękne wspomnienia. Pokłóciłeś się z boskiem? Trochę tak. Jest strasznie uparty. Mówisz jak dorosły. Uparty to słowo, którego często używają w telewizji. Pewnie znów kłóciliście się o pas. Chciałbym, żeby była moją drugą mamą. Bóg odpłaci pani z nawiązką za wiarę we mnie. Jeszcze nie jestem pewna, ale dziecko potrzebuje ochrony. Powinieneś narysować obrazek swojej dziewczynie, kochanie. Doktor Monika z Tobą porozmawia. Już jest naszą przyjaciółką. Jutro masz tylko dwa spotkania. Podsłuchałam rozmowę z Filipą. Nie chciałem podnieść głosu. Nic się nie stało. Jestem tu dla Ciebie. Nie musisz się zamartwiać. Robiłam to samo przez wiele lat, ale nauczyłam się znajdować to, w czym jestem dobra. Krótko się znamy, ale wiem, że jesteś wiele wart. Dziękuję. Jesteś przystojnym, szlachetnym, pracowitym, miłym i dobrym mężczyzną. Ale nie jestem dobrym ojcem. Zawsze traktowałem pracę jako jaskinie, w której mogę czuć się bezpiecznie. Tutaj nikt nie uważa mnie za nieudacznika. Jeśli chcesz coś zmienić, mogę Ci pomóc, ale mimo wszystko musisz pozostać sobą. Chcę, ale nie wiem, jak to zrobić. Wstawaj, pokażę Ci. Najprostsza jest zmiana na zewnątrz, ale musi nastąpić też wewnątrz. Poprawimy twój styl przystojniaku. Nie wiem, czy jestem na to gotowy. Ubieraj się modnie, a dzieci zauważą zmianę. Proszę. Nigdy nie przychodzi pani do pomieszczeń dla personelu. To się więcej nie powtórzy. Więcej nie będziesz chodził korytarzem w bieliźnie. Przepraszam, chciałem tylko wrzucić ubrania do pralki, wymarzę to z pamięci. Przeżyłam okropne chwile. Wyznanie prawdy Hinebrze będzie trudniejsze niż myślałam. Przez te wszystkie lata żył pana, czy tylko istniał. Tylko istniałem. Jest pani kochana. Walcz o to, co czujesz. Kiedy zaakceptujesz prawdę? Chciałbym, żeby pas była moją drugą mamą. Kochanie, jak leci? Wychodzę z Salomonem, nie martw się, kierowca mnie zawiezie. Dbaj o siebie i nie wracaj późno. Chcę z tobą porozmawiać. Wszystko gra? Tak, po prostu mi ciebie brakuje. Chciałbym, żebyś pomogła mi nagrać filmik, który oczyści mój wizerunek. Da się zrobić. Na razie, kocham cię. Ciesz się pierwszymi randkami Nie ma nic piękniejszego niż bycie zakochanym Jedzenie gotowe, czeka w kuchni Wielkie dzięki Słyszała pani, co Eder powiedział o pas Nie możemy tego zignorować Oczywiście, że nie, ale trzeba być ostrożnym Rozmawiałem o tym z Boskiem Milczenie nie jest dobre dla duszy ani dla serca. Moja matka zmarła dawno temu na raka płuc. Bardzo mi jej brakuje. O niektórych sprawach można pomówić tylko z mamą. Nie jestem pańską matką, ale to ja nie spełniam pani standardów. Zawsze chętnie zaparzę panu kawę, wysłucham i wesprę. Dziękuję. Możemy porozmawiać na dowolny temat? Czy to temat na trzy litery? Co się dzieje między Panem a moją córką? Nie wiem. Pas wywróciła mój świat do góry nogami. Sprawiła, że przypomniałem sobie rzeczy, o których myślałem, że już we mnie nie istnieją. Ciągle o niej myślę. Wspominam jej głos, rady, jedzenie. Uśmiecham się, gdy słyszę jej imię. Można to streścić jednym słowem: miłość. Pani córka sprawia, że znów wierzę w to uczucie. Pani Hinebra Nikoliti podziela nasze uczucia związane z utratą córki. Cała grupa chce pani wysłuchać i wesprzeć, jeśli to konieczna. Oby pani córka wkrótce się odnalazła. Od kiedy moja córka zaginęła. Dni ciągną się w nieskończoność. Czuję, że moment, w którym sam do mnie wróci, coraz bardziej się oddala. Głęboko w sercu czuję, że mojej córki już nie ma, że jej serce zamilkło, ponieważ porywacze ją zabili. Każdej nocy idę do pokoju mojej córki i modlę się, żeby wróciła. Powtarzam jej imię i wołam do niej: Sam, kochanie, wróć do mamy. Mama Cię kocha. Ale moje prośby nie są wysłuchane. Pozostaję sama w pokoju, który jest jak cichy, zimny, pusty las, ze złamanym sercem, resztkami wiary, rozdarta, cierpieniem na strzępy. Wersja polska, kanal plus, tekst Eliza Sasin, czytał Artur Bochański